Siema, tu Pedro, witam was w mojej kolejnej filmie na YouTube. Dzisiaj otworzymy sobie paczkę od VerSti7. Szybko do mnie doszła. Mogłem ją otworzyć wcześniej, ale poszedłem jeszcze na boisko. Pograłem sobie w piłkę. Tutaj zakryłem teraz adresy. Ok, to otworzymy. Mamy tu 4 super karty. Tutaj. Pusto, pusto. Fajnie, mamy ładne boosterki. Karty chyba gratisowe. Tutaj karty umówione. Tutaj najpierw otworzymy gratisy. Dani Alves, Jordi Alba, Perisic, Pique, Valdes, Samaras Player, Sahin. Wszystko powtórki, chcecie piszcie. Mamy boosterek. I tutaj karty z wymiany. Tak, tutaj wymiana. Mamy logo Bayernu, logo Manchester United, folice, bardzo dobry stan. Mam już 13 log łącznie. Game Changer Ronaldo w takiej folice. Super stan. Tak jak mi wcześniej VerSti mówiła, tutaj mamy takie zagięcie Ronaldo. I tutaj mam Davida Silva Mastera. 4 super karty. Gratiski też są. Karty nie będę trzymał w tej folice, to po prostu włożę do albumu. I w tej chwili z update'u brakuje mi 6 kart. Messi Game Changer, Van Persie Game Changer, El Shaarawy Game Changer i teraz jeszcze 6, nie, 3 loga tego Walencji, Arsenalu i Milanu. Macie te karty, piszcie. Mogę się za mnie wymienić, mogę wam dać nawet tego Davida Silva Mastera. Wszystko co chcecie. Tutaj mam tak, Sahin, Samaras, Valdes, Piqué, Perisic, Jordi Alba, Dani Alves. To są gratiski i wymiana David Silva Master, Game Changer Ronaldo, Logo Bayernu Monachium i logo Manchester United. Karty w super stanie. Widać, że VerSti dba o nie. Polecam wymianę z nią. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Do zobaczenia. Cześć.